Harcerstwo w Polsce ma już osiemdziesiąt lat. O dniu dzisiejszym i przyszłości harcerstwa w naszym mieście opowie komendantka Komendy Chorągwi Jeleniogórskiej Danuta Sitek.
W wyniku reorganizacji naszego kraju w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku powstała nowa struktura harcerska Jeleniogórska Chorągiew Związku Harcerstwa Polskiego. Przez szesnaście lat pod egidą Jeleniogórskiej Chorągwi działały zuchy w gromadach zuchowych, drużynach zuchowych, działali harcerze w harcerskich zastępach, drużynach i szczepach, działali harcerscy instruktorzy. W ubiegłym roku, dokładnie siedemnastego grudnia, naczelnik Związku Harcerstwa Polskiego w myśl statutu, w myśl dokumentów formalnych, prawnych, którymi, w oparciu o które działa harcerstwo, wyprzedził jakby decyzje rządowe dotyczące reorganizacji kraju i zlikwidował kilkanaście chorągwi. Jedną z tych chorągwi, która uległa likwidacji z dniem osiemnastego grudnia, jest Jeleniogórska Chorągiew Związku Harcerstwa Polskiego. Przestajemy funkcjonować jako struktura wojewódzka. Pozostał nam jeszcze sztandar, który mam nadzieję, że zostanie tu w macierzystym hufcu Jelenia Góra. Natomiast my, pracownicy struktury wojewódzkiej, komendanci chorągwi, kilkunastu chorągwi, z dniem pierwszego kwietnia przestajemy być pełnomocnikami naczelnika do spraw likwidacji i mam nadzieję, że w terminie wyznaczonym przez druha naczelnika uda nam się formalnie zakończyć likwi-, okres, zakończyć całą likwidację Komendy Chorągwi. Nasze hufce jeleniogórskie w ilości dziesięć, bo tyle zostało, Od pierwszego stycznia podlegają już pod nową chorągiew, chorągiew, która jest w stadium organizacji. Nie wiemy jeszcze, jaką ona przyjmie nazwę. Zakładamy, że wrócimy my, instruktorzy Dolnego Śląska, do starego nazewnictwa i chorągiew była jeleniogórska, była wałbrzyska, była legnicka i była wrocławska stworzą nowe ciało, nową strukturę, która zwać się będzie Dolnośląska Chorągiew Związku Harcerstwa Polskiego. Wielu z nas, starszych już instruktorów, z, odrobi- z łezką w oku wspomina czasy Dolnośląskiej Chorągwi i myślę, że nasze głosy przeważą o nazewnictwie tej nowej naszej firmy. Co dalej z harcerstwem? Pozostają harcerskie komendy, pozostają drużyny i szczepy. Na pewno dzisiaj nie możemy mówić o, o tym, że jesteśmy organizacją tak masową, jak byliśmy w latach siedemdziesiątych czy jeszcze osiemdziesiątych. Natomiast ja nie jestem do końca pesymistą, jeżeli chodzi o funkcjonowanie Związku Harcerstwa Polskiego, ponieważ jest jeszcze w naszym kraju paru zapaleńców, może paru to zbyt mało powiedziane, jest wielu zapaleńców, którzy swoje hobby nazwali praca z młodzieżą i myślę, że w tych trudnych czasach dla nich to będzie również oferta do tego, żeby móc dawać swoją harcerską wiedzę, przekazywać swoje harcerskie doświadczenie, a przede wszystkim umożliwiać najmłodszym uśmiech, umożliwiać im przeżycie fajnej harcerskiej przygody, nie tylko pod namiotem, nie tylko na obozach czy koloniach, ale również w czasie pracy śródrocznej, w pracy w zastępach, w drużynach. Skłamałabym, gdybym powiedziała, że widzę bardzo różowo przyszłość harcerstwa. Na pewno ona nie jest tak optymistyczna, ta przyszłość, ale miejmy nadzieję, że, że jednak ci, którzy, którym bardzo zależy na, na tym, żeby młodzież spędzała czas w oparciu o metodę harcerską, która już jest staruszką, bo ma ponad osiemdziesiąt lat, yy, będą na tyle wytrwali, aby tę metodą, tą metodą zarazić młodszych od siebie i przekazywać, jak zresztą nam przekazywali nasi wychowawcy, yy, harcerskość tam gdzieś bardzo głęboko.
Spotykamy się w sobotę dwudziestego pierwszego marca tutaj w siedzibie Komendy Hufca, który, która to siedziba Komendy Hufca stała się naszą siedzibą przez ostatnie dni. Spotykamy się z gronem instruktorskim z całej chorągwi byłej, spotykamy się z delegatami na zjazd nowo tworzonej chorągwi. Tu podejmiemy, nie wiem czy ważkie, ale pewne decyzje dotyczące przyszłości naszej, naszego jeleniogórskiego harcerstwa. A dwudziestego ósmego marca we Wrocławiu spotkamy się z instruktorami z innych byłych chorągwi i tam podejmiemy decyzję o nazewnictwie tej nowo tworzonej chorągwi. Podejmiemy decyzje dotyczące kształtu programowego, propozycji programowych, dokonamy wyboru nowych władz chorągwi. Jestem pewna, że nasze jeleniogórskie środowisko, tak bardzo jakoś emocjonalnie ze sobą związane, nie zaprzestanie kontaktów ze sobą. Zresztą widzimy taką potrzebę, aby na bazie Hufca Jelenia Góra w dalszym ciągu spotykać się, przekazywać sobie doświadczenia i to, co było dobrego i to, co sprawdziło się w naszej chorągwi, będziemy na pewno kontynuowali w naszym środowisku, ale podejrzewam, że będziemy starali się również pewne pomysły programowe przede wszystkim przekazać innym instruktorom, innym drużynom, szczepom.
Mhm.
Chciałabym dzisiaj wszystkich tych, którzy byli związani z Jeleniogórską Chorągwią, wszystkim tym, którzy, którzy swoją pracą, swoim doświadczeniem, swoją wiedzą i ogromnym zaangażowaniem tworzyli obraz tej naszej jeleniogórskiej chorągwi, serdecznie podziękować, zachęcić ich do dalszej aktywnej pracy instruktorskiej. Młodzież do tego, żeby brała dobry przykład z dobrych instruktorów i żeby swoje pasje życiowe wiązała również z harcerstwem. Siedziba Komendy Hufca w Jeleniej Górze mieści się na ulicy pierwszego maja dwadzieścia osiem, wejście od ulicy Pocztowej. Myślę, że tutaj będziemy mogli spotkać się nie tylko z młodzieżą, ale również z tymi, którzy chcieliby kontynuować swoją pracę wychowawczą w drużynach i szczepach.
Jak mówi harcerska piosenka, nikt nam nie mówi żegnaj, mówią nam do widzenia. Mam nadzieję, że niedługo spotkamy się razem na harcerskich szlakach, na biwakach, na obozach harcerskich. Oby nam starczyło siły, wiary i wytrwałości w tej trudnej w sumie pracy wychowawczej z młodzieżą. Żegnam się ze wszystkimi, harcerskim czuwaj, do zobaczenia, nie tylko na harcerskich szlakach, ale również w drużynach, w szczepach, w zastępach. Czuwaj, druhni, druhowie.